Zaczynamy od euro-dolara. Interwał 4-godzinowy. Tutaj zaznaczyłem nawet linią miejsce, na które ja czekam. Czekam na kolejny test poziomu 78,6, dlatego że wtedy zbuduje nam się układ harmoniczny Gartleya. Ja go zaznaczę za pomocą trójkątów i z góry mówię, że ten układ harmoniczny Gartleya idealnym schematem nie jest. Dlaczego? Dlatego, że ten punkt B nie jest idealnie na poziomie 61,8. On tutaj w pewnym momencie zaczął krążyć, potem wybili go. Wybicie było dosyć duże, bo na ponad 60 pipsów, no i była cofka. Ta cofka, czyli ta fala BC, ona z układów harmonicznych jest najmniej ważna jako fala tworząca cały układ. To jest tak zwana fala BC i ona jest mała, zazwyczaj ona jest mała, tutaj niepotrzebne jest, żeby była większa, żeby dochodziła do punktu B czy gdzieś tam wyżej. Nie. Z doświadczenia wiemy, że te fale BC są takie najmniej czytelne, tak? No ale grunt, żeby było podbicie i faktycznie takie podbicie było na niecałe 200 pipsów. My to uważamy, że jest to fala BC i czekamy cierpliwie na falę CD. Więc na chwilę obecną, no, co mówi mi intuicja, tak? Co mówi mi doświadczenie, że będzie konsolidacja wokół okrągłego poziomu. Dlaczego tak uważam? Dlatego, że zwróćcie uwagę, jeżeli się dzieją takie akcje już od 27 i w rejonie mamy poziom 10900 i ten poziom jest testowany wielokrotnie, nawet na H1 to fajnie widać. Zwróćcie uwagę, wczoraj podwójny test. Godzina 11 i godzina 16. Szybkie zrzucenie i nagle pojawia się popyt na 80 pipsów. Znowu zrzucenie i znowu popyt na 40 pipsów. I wydaje mi się, że dzisiaj, jeżeli te dane z Eurolandu o 11 nic sensownego nie wypełnią, to dalej taki bok może iść, więc euro-dolar raczej będzie ciężki. No chyba że dane pomogą i zrzucą w rejony 1,0725, czyli w okolice 786 FIBO, wtedy się będziemy zastanawiać nad tym, żeby te długie pozycje zawierać. Co jest dodatkowym potwierdzeniem, pokazuję na interwale jednogodzinowym, 161,8 właśnie tej fali BC i tutaj Państwu to zaznaczam, zwracam uwagę, że jest tak zwany klaster FIBO, też idealny nie jest, bo przypominam, to jest cały czas interwał szeroki, 4-godzinowy, 1-godzinowy. Różnica między jednym poziomem FIBO a drugim to jest około 20 pipsów. I tutaj 161,8 takie zagrania agresywne na podstawie korekty my bierzemy, bardzo lubimy takie sety, więc to jest na pewno miejsce, gdzie będę obserwował wykres, ta linia jest zaznaczona, tak samo jak jest zaznaczona linia 786. Właściwie to mam na swoich wykresach i te poziomy mnie na euro-dolarze interesują najbardziej.